Cześć! Dzisiaj pozdrawiam z muru Huanghuacheng w Pekinie oczywiście. Jesteśmy jakieś sześćdziesiąt kilometrów od centrum miasta, niedaleko w każdym razie. I tutaj jest taka sekcja muru, która jest nad jeziorem. Nazywana jest też no, mur chiński, Wielki Mur nad jeziorem. Jestem tutaj drugi raz w ogóle, ostatni raz tutaj byłem trzy lata temu, więc no trochę dawno. Troszkę się pozmieniało, ale niewiele. Oczywiście mur wygląda tak, jak wyglądał dawniej. Zmienia się tylko to, co jest no, w okolicy. Wstęp tutaj kosztuje sześćdziesiąt juanów, czyli powiedzmy trzydzieści trzy trzydzieści sześć złotych. A miejsce to jest znane te, także z tego, że wiosną tutaj ładnie żółte kwiaty kwitną i, i podobno jest ładnie. No ale teraz jest zima, grudzień, początek grudnia, więc no kwiatów nie ma oczywiście. Miejsce, gdzie mur wpada do tego zbiornika wodnego, no i tutaj się przerywa. Tam dalej potem prowadzi. To jest jedyne takie miejsce tutaj w okolicy, gdzie mur no wpada do wody. Jest tutaj kolejka, którą można wjechać sobie na górę na mur, ale oczywiście nieczynna w zimie, więc e, musimy jakąś taką drogę znaleźć naokoło jakoś, żeby się tam wdrapać. Tutaj mur także wpada do wody i teraz obecnie jest tutaj budowany jakiś taki most, przejście. Po prostu chcą połączyć te dwa końce muru, żeby normalnie można było e, tędy przejść, ale jeszcze trochę to chyba potrwa, zanim to skończą, więc póki co w dół się nie pójdzie, ale pójdzie się w górę, w drugą stronę. No i oto dotarliśmy do końca muru. Teraz pozostaje tylko wracać na dół, a widok stąd jest całkiem okazały, a gdyż no smogu dzisiaj nie ma. Wszystko ładnie wygląda.
A tutaj tymczasem zaczyna się środkowa część tej, tego odcinka muru. No i też ona jest bardzo krótka. W sumie to tylko tam pójść sto metrów pewnie, czy dwieście. Można się z powrotem wrócić. Tędy się dojdzie do drugiej strony tego całego mostu, który budują tam na dole. Więc idziemy. No tak, po małym obejściu jestem teraz znowu w miejscu, gdzie mur tutaj wpada do wody. Ale tutaj tędy można pójść i ominąć tę wodę i potem pójść na tamten odcinek środkowy. A tutaj jest i koniec muru z drugiej strony, tej środkowej. No i cała budowa e, mostu prowadzącego na drugą stronę tego zbiornika. A oto i najwyżej położony punkt na tym odcinku muru. Zachód już powoli jest, więc no widoki są fajne. Powietrze w dodatku jeszcze się poprawiło, widoczność jest świetna. Gdyby było tylko trochę cieplej, no bo to już zima idzie koło zera, no to by było lepiej, ale i tak jest fajnie. Muszę też powiedzieć, że przez to, że tyle jest tych różnych miejsc w okolicach Pekinu, no i w samym Pekinie, naprawdę to miasto jest świetne do, no, do, do życia, do mieszkania tutaj, bo no właściwie co weekend można sobie jeździć przez no, jakiś długi czas, przez parę lat pewnie, w inne miejsce, w inny park, w inny las, na inną górę i tych wszystkich rzeczy i miejsc, które tutaj są, naprawdę nie sposób policzyć. E, więc jeśli jest jeszcze taki dzień jak dzisiaj, że dosyć ładny, słońce jest, niebieskie niebo, to nie ma chyba nic lepszego niż przyjechanie sobie na taki mur i pochodzenie sobie. W dodatku dzisiaj tutaj spotkaliśmy tylko dwie osoby na całym odcinku. To praktycznie tak jakby mieć całe to miejsce dla siebie. W internecie nawet jest strona, gdzie można zobaczyć kamerę, to znaczy widok z kamery właśnie na tę część muru. I tutaj niedaleko była kamera, a tutaj właśnie widać, jak ja przechodzę obok kamery, więc można siebie zobaczyć w internecie. Oczywiście z lagiem jakimś tam cztero-pięciominutowym.
A tutaj też jest tama, miejsce, gdzie zaczęliśmy, i wioska, dokąd trzeba przyjechać, no żeby zacząć całą wspinaczkę na mur. Niewielka. Zastanawiam się, ile tutaj może wynajem kosztować czegokolwiek. Pewnie tanio, myślę, że z tysiąc juanów, tysiąc pięćset może za takie niezłe mieszkanko. No, może tutaj nawet ciężko znaleźć niezłe mieszkanko, ale jest.
To by też było na tyle. Jesteśmy już z powrotem przy wyjściu, więc tutaj się żegnam ze wszystkimi. Dzięki. Do zobaczenia więc kolejnym razem. To był Wielki Mur Chiński Huanghuacheng. A nie wiem, ile jeszcze tych sekcji muru będzie do pokazania, ale jak będą, to będą. Cześć.